Witam wszystkich gorąco, cześć. Tym razem króciutki test, taki sprawdzający, bo tutaj mamy na tapecie odkurzacz Karcher WD3, uszkodzony w nim został silnik. Mały przebieg, a uszkodzony. Po prostu tam nie wnikałem, jakby uszkodzony jest i tyle, bo tutaj nasze szczotki są sprawne, bo jest jakiś opór na multimetrze, a niestety tutaj może stojan, może komutator, może wirnik, po prostu nie wnikam. Nowy silnik kosztuje 95 zł z przesyłką. Oryginalny ponoć ma 1000 watów, tutaj jest 1400 i właśnie chcę zobaczyć, jak to jest z tym 1400. Ma czy nie ma? Napięcie 245 V. Tutaj mamy cęgi prądowe HT208D. Tutaj jest model, nazwa, ale to są różni podwykonawcy tego modelu. I mamy ustawiony w funkcji inrush prąd przemienny. Zobaczymy. Muszę trzymać kopułę. Wygląda to jak ten robocik z Gwiezdnych Wojen, ten odkurzacz. I ja tutaj będę wciskał, a wy tutaj będziecie się przyglądali, co tu wyskoczy. Także do biegu, gotowi, start. Także wyszło prawie 27 amperów razy 245, no ale to nie jest taka moc znamionowa, bo to jest ten tak zwany pomiar inrush, czyli tego piku najwyższego. Pozwolę sobie dokładnie przeliczyć, ile to jest. Miałem z matematyki pod górkę, także 26,80 ampera razy 245. Proszę bardzo. Taki jest ten niby pik prądowy, czyli kosmos, nie? Prawie 6,5 tysiąca watów. Dobra, to teraz zmieniamy Na nie inrush i zobaczymy, czy jest te 1400 watów. Nie chowam kalkulatora. Do biegu gotowi, start. Czyli już jest lepiej. 7 razy 245, 1000, nawet 700 watów. Jeszcze raz powtórzę. I jeszcze raz inrush. Przeskoczyłem. Silnik rozgrzany. Troszeczkę mniej. Jakby ten prąd taki typowo, typowo rozruchowy. Trzeba skasować. No jest to 3, jakby o 3 ampery mniejszy teraz, no ale podejrzewam właśnie rozgrzany silnik. Także to by było na tyle. Wstawiłem jakby mocniejszy silnik. Made in China. Jak jakieś tam pytania co do wymiarów tego silnika, to proszę. Czy jesteście zainteresowani, czy nie? Czy bardziej jesteście zainteresowani poborem prądu, <laughs> czy montażem nowego silnika, ale wam powiem, rozbiórka tego jest prosta. Ale składanie to trzeba zachować strasznie, strasznie Trzeba zachować straszną dokładność, bo tam jakieś wsówki, nie wsówki, kanaliki, także można poświęcić i nawet godzinę, jeżeli nie będzie wam to pasowało, nie będziecie, bardziej może nie będziecie zachowywali spokoju do pokoju, nie spokoju do pokoju, ale mówię, ja mam doświadczenie, troszeczkę składałem różnego rodzaju sprzętów rozebranych, ale ten to mnie zaskoczył, bo tu coś podejdzie, tu coś źle zrobimy. Nie dokumentowałem tego, bo w ogóle nie miałem zamiaru upubliczniać tego, ale może akurat tęsknicie za gadką Tadka, to sobie coś tutaj nakręciłem i to pomocne mi się będzie do dopasowywania tych przetwornic, nie? Bo kupicie na przykład 2000 watów przetwornicę i z prądu stałego na przemienny i kupicie 2000, ale tak naprawdę to jest jakby 1000 watów. To lepiej właśnie kupywać 4000 watów, to wiadomo, że te takiej jakby ciągła moc będzie 2000 watów, nie? Na tym polega cały urok. Tutaj to mówię, to są milisekundy, także dziękuję za uwagę, cześć.